Cześć, hej, witam. Chciałem zaprezentować lampę z Biedronki. Tu jest nazwa, nie wiem, jak to się czyta. Nie mam pojęcia. W każdym razie kosztowało to 40 zł. Czekajcie, o. Tu jest tam jakieś to pudełko. Opis tego, ono jest na USB. Ja sobie stwierdziłem, ma pilota, zmianę dźwięku, zmianę światła przy muzyce, przy basie. To działa. Nie mówię, że nie, to wszystko jest ok, tak jak wygląda pilot. Tu są jakieś dwie stopki do postawienia tego. Ma też tutaj otwory do wieszania. W ten sposób to się stawia, niby tam. I ona ma taką głębię mieć, czyli to jest jakieś lustro do tej głębi. I tu generalnie tylko świecą te obramówki w środku. No widać tą głębię, ale to nie o to chodzi. Ja myślałem, że sobie to zakupię. Tu można jeszcze nakleić na ścianę takie, no nie wiem, bardzo słabo to świeci. O to chodzi mi, że bardzo to słabo świeci. Ja sobie wydawało mi się, że założę sobie to w ciężarówce i ustawię sobie barwę światła czerwoną. Jak zawsze to dla kierowców tam mają w swoich autach. Ale okazało się, że to jest za słabe, muszę to zwrócić do Biedronki. Tu nie czytałem regulamin Biedronki, że muszę zwrócić w tym sklepie, który to zakupiłem. Nie wiem, jeszcze tego nie sprawdzałem. Jak da radę, to spróbuję gdzie indziej to oddać, bo akurat byłem tam na rozładunku. Jakoś tam bardzo często nie jeżdżę, a no to jest miesiąc czasu zwrotu. Będę się starał, żeby jakoś to oddać sobie szybciej. O co chodzi, dlaczego się nie nadaje dla kierowców? Jest mega słabe światło. Nie da się nic z tym oświetlić. Może ewentualnie jakby to odwrócił, położył sobie na podszybiu, czy tam gdzieś na szybę przykleił. Taki efekt, jak niektórzy zakładają te oczy czerwone, czy tam jakieś, sorka, zakryłem palcem, ale trzeba to mam jeszcze pokazać, jak wygląda pudełko, żebyście sobie zobaczyli, jak ta lampa się prezentuje. Te oczy zakładają na szybę, może jakby ktoś chciał coś takiego, leci radio, muzyka i wtedy tam się zmieniają kolory, barwy, dźwięki, szybkość i tak dalej. Tam są różne opcje na tym pilocie, jak widać. Zmiany tych kolorów, szybkości, jakieś tam czasowe, włączanie, wyłączanie. Ale na pewno nie nadaje się to do podświetlenia, dlatego to muszę oddać. Zakupiłem jeszcze drugą rzecz, która kosztowała chyba już 30 zł. Już jej nie oddam, ona jest w blistrze. Też uważam, że jest dosyć słabe. To jest ta sama marka w Biedronce. To jest taki adapter z wyjściem na USB. Tu się zakłada tą taśmę LED do tego i też jest pilot do tego. I taśma i pilot. Pilot jest troszkę inny od tamtego. Też są te kolory, ta zmiana. No ale to już jest otworzone w taki sposób, nie dało się inaczej, bo to był blister. Dlatego sobie to zostawię. I tam jakoś sobie postaram to nakleić i wtedy wam zaprezentuję, jak to się prezentuje, bo na pewno lepiej świeci niż tamto, ale wydaje mi się, że i tak nie będzie szału na tyle, żeby to Na tyle, żeby to tak działało, jakbym sobie tego życzył, ale no już trudno. Jak ktoś jest kierowcą i ma coś takiego założone, znaczy w sensie ma coś innego założone z czerwonym światłem albo coś, to prosiłbym o przesłanie jakiegoś tam w komentarzu czegoś i co to jest za opcja, co można sobie zakupić w jakichś tam no niewygórowanych cenach, żeby sobie oświetlić tą kabinę i nieraz wiadomo, jedzie się i trzeba tam jakieś dokumenty gdzieś przejrzeć, nie trzeba zapalać tego światła głównego, bo później stanie się chwilę, to wali to po oczach, a takie czerwone wiadomo nie razi tak. Także dzięki, nie polecam tej. Ta powiedzmy, że jeszcze w miarę jakoś tam ok, ale też nie jest jakieś to silne światło, raczej to jest słaby taki strumień tego światła. Dobra, postanowiłem Wam to zaprezentować, jak już mam okazję to nagrać, jak to wygląda. Teraz już nie będę tego drugiego złączał, tylko tutaj pokażę zmianę koloru tych świateł, jak to się prezentuje. No widać, że te są bardzo, bardzo słabo to świeci, tak? No teraz jest wiadomo dzień, ale to jest bardzo słabe światło. To jakoś działa tam na ten dźwięk. Jak mówię, to teraz halo, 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 halo. Widać, że się zmienia. Jakieś kilka tych trybów, co przechodzi. A teraz widzicie na tym halo, halo. Tu jakieś te, też nie wiem, co chodzi z tym, no też są jakieś tutaj tony. Ja akurat kupiłem to, żeby używać to w tym trybie czerwonym, najmocniejszym, dlatego to jeszcze teraz Wam zaprezentuję. No to widać, że są bardzo słabe, to jest światło. Tamte może są trochę mocniejsze, tylko założę je gęściej, jakoś tam może coś to mi da przy półce tutaj, przy kokpicie. Także tylko taka ode mnie mała wstawka, tam obiecałem, że wstawię jeszcze jakieś inne filmy odnośnie kamer tych zewnętrznych. No muszę się w końcu spiąć i nagrać, bo popsuł mi się ten Chromebook, którego używałem. Coś tam się stało, nie wiem, z matrycą, raczej z mocowaniem tej matrycy i ona nie przekazuje tego obrazu na ten wyświetlacz i to nie działa, dlatego teraz tylko tak na szybko Wam wstawię, bo tam miałem nagrane już kilka filmów, ale teraz nie mam możliwości nagrać, no użyć i odczytać tej kamery, ponieważ nie mam z czego sczytać tej karty, tej kamery Lorraine, której używałem i dlatego teraz tak na szybko zmieniłem sobie telefon i na szybko coś Wam zaprezentuję z takich rzeczy i później się postaram nagrać coś jeszcze z tych rzeczy, co obiecałem. Dzięki wielkie.